Nad morzem w pobliżu Lizbony dokonano przypadkowego odkrycia. Badacze śpieszą na miejsce. João Sijao jest światowej klasy ekspertem od neandertalczyków. Trafił do tej jaskini w roku 2010, podążając tropem znalezionych uprzednio narzędzi i materii organicznej. Jego badania przyczyniły się do obalenia mitu prymitywnego neandertalczyka.
Na Gruta da Figueira Brava,
W jaskiniach Figueira Brava napisał się ważny rozdział w dziejach neandertalczyków.
In Figueira Brava Cave, a key chapter was written in the history of the Neanderthals.
Przeprowadzono badania skamieniałych szczątków, których nie zdołało zabrać morze. Wykopaliska w tym miejscu są skrajnie trudne.
It was
conservou-se aqui
Materiał uległ lityfikacji.
conserved here because it is brecciated,
quase.
Po wykrojeniu cienkiej warstwy
almost as though it were stone.
Para estudar
When we cut the thin layer in order to study it, we can see
znaleźliśmy kamienne narzędzia i kawałki
ferramentas de pedra e
stone tools and bits of food.
pokarmu.
restos de alimentação.
Zespół Sijao odkrył tu ogromną ilość resztek ryb i skorupiaków. Wcześniej uważano, że to dieta bogata w kwasy omega-3 dała przewagę Homo sapiens przybyłym z Afryki.
Estes tipos,
Tamci ludzie objadali się skorupiakami, co spowodowało u nich znaczny
Those guys down there stuffed themselves with shellfish,
isso deu
which led to significant brain development.
rozwój mózgu.
um desenvolvimento cerebral mais
Stali się inteligentniejsi, rozeszli się po całym świecie i wytępili inne gatunki
They became more intelligent, which is why when they spread out into the rest of the world,
o resto do mundo
hominidów, w tym europejskich neandertalczyków.
they wiped out everyone else, including the Neanderthals in Europe.
com os neandertais. Ora bem, acontece que aqui
But it turns out that here in Figueira Brava,
Okazuje się jednak, że tu, w Figueira Brava,
demonstrado que a quantidade
we've shown that the quantity of food remains that came from seafood,
ilość resztek ryb i skorupiaków jest większa
de origem marinha, a quantidade de marisco e de peixe,
the great volume of fish and shellfish,
niż na stanowiskach południowoafrykańskich,
é maior
is larger than what was found in the South African site where the
z których wywodzi się ta hipoteza.
na base das quais se construiu esta teoria.
original theory was developed.
Aby dowieść, że neandertalczyk dorównywał intelektualnie Homo sapiens, João Sijao weryfikuje wiek malowideł naskalnych na całym Półwyspie Iberyjskim.
É justamente na Europa
To w Europie wśród neandertalczyków
It is in Europe, among the Neanderthals,
encontramos as mais antigas
znajdujemy najwcześniejsze dowody wyższej inteligencji, której wyrazem jest
where we find the most ancient proof of the superior intelligence, so to speak,
assim,
ekspresja artystyczna.
that can be found in artistic representations.
as manifestações artísticas, porque na Península Ibérica,
On the Iberian Peninsula, we were able to show that in three spots,
Wykazaliśmy, że w trzech miejscach na Półwyspie Iberyjskim,
La Pasiega,
the caves of La Pasiega, Maltravieso, and Ardales, there are geometric paintings,
w jaskiniach La Pasiega, Maltravieso i Ardales, są obrazy geometryczne, symbole, rzędy
geométricas, signos,
symbols, dotted lines,
kropek i odbite dłonie sprzed co najmniej
pontilhados, mãos em negativo,
stenciled hands, all at least 65,000 years
65 tysięcy lat.
como mínimo 65 mil anos de idade.
old.
Skoro kalcyt, który pokrył malowidła, ma 65 tysięcy lat, same dzieła muszą być jeszcze starsze.
A arte pintada
We now know that these cave paintings are the work of
Wiemy już, że wykonali je neandertalczycy.
é de origem neandertal.
Neanderthals.
Umiejętność tworzenia symboli i myślenia abstrakcyjnego to dowód, że neandertalczycy wcale nie byli prymitywni i gorzej rozwinięci.
All of the abstract and symbolic complexity of that world is what has turned everything upside down in the last 10 years.
Dokonane w ostatnim dziesięcioleciu odkrycie abstrakcyjnego wymiaru ich świata postawiło wszystko na głowie.